Mamy 8 marca 2016 roku. Pierwszy raz troszeczkę jest cieplej od jakiegoś czasu. I pszczoły wyszły na pierwszy oblot, ale to jeszcze nie jest taki prawdziwy oblot. Jak poszłam po aparat, to w zasadzie słoneczko się schowało. Okej. To nagrywa, nie nagrywa, a licho wie. No dobra. Z nowymi aparatami to nigdy nic nie wiadomo, co jest, czy już działają, czy jeszcze nie. Człowiek w erze kamienia łupanego. Ta część pszczół, która jest bardziej od słonecznej strony, po prostu lepiej zaczynają wlatywać i tutaj też pomalutku już pszczoły dobrze przezimowały. Uj, jedzenia jest. Tu się ul rozwalił do wymiany. Czas na nowy, chociaż to jest nowe ule, to teraz jeden wielki. Och, nie wytrzymiam tego, co ule robione przez ojca, które miały po 50 i 60 lat i jeszcze można by było z nich skorzystać. O, jasna pogoda. Ach, jaka pogoda. Takie przeziębienie. O, tutaj te zaczęły z tej strony lepiej <coughs> biegać. O, jasna pogoda. Nie wiem, nic nie pokazuje. O, tego nie widać. Się wszystko poobrywało. Tych też jeszcze nie wyszły. Pojedyncze. Krokusy też bardzo kiepsko kwitną. Są, bo są, ale takie od 7 boleści. W zeszłym roku były ładne, a w tym roku nawet nie ma co ich pokazać. Co jedyne to śnieżki się udały.
Leszczyna przekwitła, nie wiem, też już po leszczynie jest, w najbliższy czas to będą bazie. Ale jak na Dzień Kobiet, to i tak jest ładny prezent. Tu mają chłodniej, to jest rodzina z matką reprodukcyjną. O i nożyczki. Teraz już mało wyjdziemy i zobaczymy, co dalej słychać w terenie. Idziemy obejrzeć, gdzie są pawie. No, poszedł. Pokażesz się? Jaki jesteś ładny, czy nie? Nie widać ciebie tutaj gdzieś tam. W tych zaroślach jesteś. Tak, pokaż się. O, jest kogut. Tam z tyłu są białe pawie. O. Ale są bardzo dosyć takie nietowarzyskie jak na razie. Tu jest chuligan. Gdzie jesteś? Tu. No, daj. Tak, ty tu jesteś. Pokażesz, na co cię stać? Dalej, jeszcze raz. Głośniej. No, dalej, pokaż się. Zjesz mnie? No. Zadziobniesz, nie dziobniesz? Oj, ty nie zagwiżdżesz? Dalej. Tak, a pokaż się ładnie, jak ładnie wyglądasz. Kubuś? Nie pokażesz się? Ej. Dobra. No to wszystko. I tam jeszcze powrót do białych pawi, tak. Okej, koniec.